Minęło właśnie dziewięć godzin, bo tyle trwa proces e, robienia tego jogurtu. Zobaczymy, co nam wyszło. Świecą się kontrolki e, na czerwono, więc czas się skończył. Trzeba to wyłączyć i spróbować, co tam, co tam się pojawiło, co to za jogurt wyszedł. Jakaś łyżeczka. Tak. Podłączymy z prądu. Jogurt jest takiej konsystencji, e, no taki jogurtowy, no sztywny troszkę. No, zobaczymy. Jest to jogurt naturalny, bez dodatku cukru. Tak. Jest taki lekko ciepławy, bo tam jest temperatura około czterdziestu siedmiu stopni, więc sprawdzamy. Konsystencja całkiem fajna. W środku też. Mmm. Naprawdę dobry. Polecam. Jogurt domowej roboty, bez cukru. Wiemy, co jemy.